Mam pytanie do Don Kasjo.
Słucham?
Yy, odnośnie wygrywasz z Normanem Parkiem i co, z tym Gamrotem chcesz walczyć dalej?
Nie, no już się wypowiedziałem o tym. Ja raczej pójdę... Yy, nie znam aż tak dobrze zawodników U F C, ale dużo ludzi mi mówiło, że jak pałkę bym zlał, to fajnie jakbym wziął kumpla, bo mi zależy na przykład na walce z McGregorem, a wiadomo, że to nie jest łatwe. Yy, Fajnie jakbym mu się pokazał, takie głosy słyszałem od y, kumpli i tam jest jakiś jego przydupa z McGregora. Też z U F C ponoć, tylko ja nie pamiętam, jak on się nazywa, ale że warto go, jak pałkę bym nawalił.
Znaczy, biorąc pod uwagę fakt, że U F C tam e, sprzedało chyba na jakiejś gali e, najwięcej dwa, ponad dwa miliony pay-per-view, nie? Tak? Dobrze, dobrze mówię?
To my nie jesteśmy daleko od nich.
Mm.
A to, to my jako Polska, jako, jako kraj naprawdę jesteśmy niedaleko, jako Fame M M A, to jakie ro-, wyniki też e, robi Fame M M A, em, to jest, to jest imponujące i wydaje mi się, że zbliża, zbliża, zbliża bardzo do tej, do tej topki, mimo tego, że to jest tylko, tylko i wyłącznie Polska, nie?
Chyba, chyba dwa i pół miliona jest rekord. Jesteśmy w pierwszej trójce. No, jeżeli chodzi o zaangażowanie polskich widzów e, w świat sportu, e, no a, a, a to, tak, w każdą dziedzinę.
W każdy, słuchaj, w każdą dziedzinę. Na dobrą sprawę to nawet widać po zasięgach Friza, no.
Polacy są po prostu zajebiści, stary, i nie, nie ma co więcej mówić.
Free... <laughs>
Jeżeli jesteś Polakiem tutaj, no Polak to Polak, no stary. Tutaj, tutaj też nie, oczywiście nie.
Polak to Polak. O, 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 poczekaj, poczekaj.
Usatysfakcjonowała cię odpowiedź, bo jeszcze kolega chyba jest na linii, nie?
A nie, no tam, już myślałem, że kawa idzie.
Okej.
Tam coś zobaczyłem.
Nie, kawy, kawa teraz nie idzie. Chodzi tutaj oczywiście o...
Byku, jesteś na linii?
Jestem, jestem.
Yy,
Chodzi o, o nie, nie o Adriana Polaka, choć też jest Polakiem, e, ale chodzi tu o Polaka po prostu. Polak zawsze, Polak potrafi.
ale on jest y, na linii i może by chciał coś zadać, a nie twoich...
No.
Wy...
Ale zadał pytanie, nie?
Tak?
Tak.
Tak.
No co, da, co dalej, no?
No mi. Ja już odpowiedziałem, tak?
No.
Chyba.
No a masz jeszcze jakieś pytanie?
Dlatego, dlatego go pytam, czy...
No jeszcze chciałbym powiedzieć, no bo nie no, posłuchaj mnie, no gadasz o McGregorze, o Khabibie, który wykręca dwadzieścia osiem zero, nie wiem, siedzisz na kanapie, chlejesz piwo, no nie wiem, ty jesteś poważny.
No.
Niech, niech Dubiel, Boxdel odpowiedzą, czy kurde, naprawdę byś miał szansę z McGregorem, no, no nie wiem, no.
Przepraszam, proszę kamery na mnie, ja bym chciał tutaj jeszcze powiedzieć.
No ja, ja ten, jestem poważny, ale piwa nie chleję, bo ja nie lubię.
Przepraszam. Don Kasjo zmienił moje życie i ja jestem w stanie to powiedzieć i Boxdel jest...
Walnij barana o ścianę, Don Kasjo, jak ty myślisz, że ty masz z Khabibem szansę, no.
Ale ja codziennie walę baranka w ścianę.
No to trochę mocniej.
Nie, jak mocniej walę, to w ogóle mi mówisz, żebym dwóch naraz ich. Dlatego teraz staram się...
Chłop wykręca dwadzieścia osiem zero w U F C, a ty chcesz go do Fame M M A ściągnąć na boks, no.
Ta, ale jak raz tak się rozpędziłem... Nie, serio, ale jak mocno się rozpędziłem i tak mocno baranka walnąłem, nie? To przyszła mi wizja, że McGregor i Khabiba naraz.
No, no i właśnie ty tak zyskujesz widzów, nie? Te dzieciaki potem spamią coś.
Naraz.
Don Kasjo, ty jesteś zwykłym pajacem w internecie.
A ty ile masz lat?
Ja mam siedemnaście.
A ty ile masz lat? A.
siedemnaście, jestem mądrzejszy od ciebie, nie robię z siebie debila dla pieniędzy.
Od tych dzieciaków. Od tych dzieciaków szesnastolatków jesteś mądrzejszy, tak?
No, tak, tak, bo przynajmniej ja nie wierzę, że ty z jakimś Khabibem będziesz walczył, pajacu.
No ty nie wierzysz, ale ja wierzę w to.
Ty na konferencji gadasz jakieś głupoty, człowieku, każdego wyzywasz.
<laughs> Jakie? Wymień trzy głupoty.
Ja mogę.
Dymomierz.
<laughs>
No.
Ale nie, słuchamy.
Żeś Najmana rozwalił ci ego, tak podskoczyło.
Dobra, wymień na konferencji trzy głupoty.
Trzy... No ale co ty myślisz, że ja pamiętam na pamięć konferencję, człowieku, co?
Pamiętam, przed chwilą powiedziałeś o tym, że gadasz jakieś głupoty. No chłopie, argumenty, merytoryczna rozmowa. A jak chcesz pierdolić jakieś kocopoły, czy mnie wyzywać, to sobie wyzywaj, bo mnie to w ogóle nie rusza.
No...
Weź sobie monolog pierdolnij teraz.
No właśnie, to cię nie rusza i to mnie trochę martwi.
No.
No dobra, ale jeszcze do Boxdela i Dubiela to pytanie. Czy, czy uważają, że jesteś poważny gadając o McGregorze i Khabibie? No bo kurczę, trudno nie wybuchnąć śmiechem, jak ty takie rzeczy gadasz.
No to czemu się nie śmiejesz? <laughs> Co? Nie śmiejesz się?
No nie wiem, ale na grupkach M M A, czy tam jak słucham jakichś wywiadów, no, no bo jesteś takim pajacem, że nie czytasz, no bo byś się powiesił, jakbyś poczytał.
A ja nie czytam grupek M M A, ja czytam tylko boks. Kurwa, chłopie. Chłopie, tylko umiesz pajacu, tak jak El Tost, El Tost powtarzał, Menel, kurwa, chwast i to samo.
Ale co ty w ogóle o Eltosie gadasz?
Czyli ty naśladujesz swojego idola El Tosta, no i tyle, no.
Chłop przegrał, chłop przegrał z taksi złotówą, a ty się cieszysz, że z nim wygrałeś, no. On ledwo chodzi, on ledwo
A ja się cieszę, przecież
To znowu z widzami
chodzi, a ty się cieszysz, że z
ja z nim nie wygrałem, on
takie dobre.
nim walkę wygrałeś.
przegrał sam ze sobą, bo miał kupę w majtach. On miał kupę w majtach, więc on przegrał sam ze sobą, on się obsrał, on się zdyskwalifikował.
No, cię obala w pierwszej, w drugiej rundzie cię obala, a ty się cieszysz, że wygrałeś. W ogóle co to jest za argument?
W drugiej rundzie mnie obala i to, to, to jest poważny człowiek.
Coś...
On tu chce jakby niby mi coś dokuczyć, a nawet nie wie, że ta walka była najkrótsza w jego życiu.
No nie jest poważny człowiek, no ale to czemu się chwalisz zwycięstwem z Eltosem?
No i ty dzwonisz do studia nie wiedząc, ty weź się lepiej z tą najlepszą, najlepszą polską dziennikarką się złap, bo kurwa gadasz takie kocopoły jak ona, nie?
Wy, wygrałeś z Najmanem, z Najmanem wygrałeś, człowieku, i Khabiba do walki wyzywasz, ty jesteś... No, ty, ty się może złap
Mi to by...
Tak masz?
z najlepszą polską dziennikarką.
Ta. Tak?
No dobra, a Boxdel odpowie?
Ta, no.
E, No ja mogę odpowiedzieć. No jeżeli chodzi o e, walkę z Normanem Parke, e, no to
No to proszę.
Pałką.
y, gdzieś tam jestem w stanie uwierzyć, że Kasjo da z siebie wszystko i jest w stanie go w tym boksie pokonać. E, ale jeżeli chodzi o Conora i, i Khabiba, no ciężko, stary, żebyś, żebyś e, gdzieś, e, no wiadomo, po, my, myślenie pozytywne, po, pozytywnym myśleniem, nie? Ale, ale Khabib...
Rozłączył się debil.
Nie rozłączyłem się, pajacu.
<laughs> Jak łatwo go sprowokować, ale psycha sitting.
Ale, ale z całą, z całą sympatią, Kasjo, do ciebie, no walka z Conorem w boksie albo z Khabibem, nie jestem specjalistą, żeby to ocenić, ale po dokonaniach i gdzieś tam po osiągnięciach sportowych i po ścieżce kariery, jaką osiągnął Khabib i Conor, no to na pewno się zgodzę, że taką walkę, no małe masz szanse w takiej walce.
No. No.
No nie oszukujmy się, no zerowe ma szanse, no Boxdel, nie owijaj w bawełnę.
No przecież nie owija.
No,
No,
Co ty chcesz,
Przejdźmy do kolejnych
no wygra z El
ty chcesz każdemu,
typów może, co?
z jakimiś amatorami i Khabiba wyzywa.
ty chcesz każdemu wmówić, żeby ty, twoją rację uznawali?
No to, że mu daliście walkę z Normanem Parkiem, to się w głowie nie mieści, a...
Normanem pałką nie obrażaj go, kurwa.
Pałku, ty jesteś pała, człowieku.
<laughs>
Sam, sam se pas robisz, sam sobie pas zrobiłeś i chcesz gadać.
Ale Psycha City nie umiał nawet trzech argumentów podać o konferencji, nie? A dzwoni i mówi, że moja walka z Seltosem skończyła się w drugiej rundzie.
Może
No debil, totalny.
przejdźmy do typowania.
e, no dobra, no y, dziękujemy ci za, za pytanie.
A mogę